Cześć, dziś pokażę Ci funkcjonalny kettlebell flow, który połączy siłę, stabilność i kontrolę ruchu w jednej płynnej sekwencji. To połączenie trzech ćwiczeń: tureckiego stawania, wiatraka i mobilizacji bioder w pozycji 90 na 90, które nie tylko angażują całe ciało, ale rozwijają stabilność i świadomość ruchu. To świetny sposób na rozgrzewkę przed sesją siłową, jako osobny trening ruchowy lub jako sposób na kształtowanie świadomości ruchowej. Leżysz na plecach, kettlebell w jednej ręce wyciągnięty nad klatką piersiową. To Twoja kotwica, wzrok cały czas zostaje na odważniku. Uginasz kolano po tej samej stronie. Druga noga i ręka leżą swobodnie na ziemi. Powoli wchodzisz do pozycji siedzącej, opierając się na łokciu, potem na dłoni, unosząc biodra i wsuwając nogę pod siebie. Płynnie przechodzisz do pozycji klęku, a stąd do stania. Ten ruch to nie tylko siła, to świadomość, stabilizacja barku, praca core i bioder. Można powiedzieć, że to trening całego ciała zamknięty w jednej sekwencji. Zostań w pozycji stojącej, kettlebell trzymany nad głową w wyprostowanej ręce. Stań w lekkim rozkroku, biodra cofaj, jakbyś chciał wykonać skłon. Prowadzisz rękę wzdłuż nogi, patrząc cały czas na ketla. Przechodzisz do pozycji przysiadu. To ćwiczenie buduje kontrolę w rotacji, stabilizację barku i uczy ustawienia ciała w nieoczywistych płaszczyznach. W pozycji przysiadu przechodzisz do siadu z nogami w pozycji 90 na 90. Przednia noga zgięta w przód, tylna na bok. Obie w kącie prostym lub nieco mniejszym. Rotujesz biodro i zmieniasz stronę. Możesz to robić płynnie, dynamicznie lub z pełną kontrolą. Tu liczy się jakość. To idealne ćwiczenie do pracy nad mobilnością, rotacją i ugruntowaniem stabilnej pozycji siedzącej. Bardzo potrzebnej przy pracy z ketlem i nie tylko.
You try to box me in and chain me down. I can do as I please, so shut your mouth. Show my innocence gone and say what I want. Can't say me, 'cause I'm already gone. Walk around like it's such a saint. That's some shit, 'cause I know that you ain't. What you gonna do? What you gonna do? When karma comes and fucks you? Life's a bitch and I plan to make the most of it. Judge me like you're something to show for it. For the preachers and I'll be a teacher.
I to tyle. Intensywna, ale kontrolowana sekwencja, która aktywuje całe ciało i wymaga Twojej pełnej uwagi. To właśnie jest piękne we flow. Ruch płynie, a Ty jesteś tu i teraz. Regularna praca z takim zestawem poprawia nie tylko siłę i mobilność, ale też czucie ciała i kontrolę ruchu. Jeśli chcesz więcej takich sekwencji, daj znać. Wpadnij na moje social media, obczaj też moją stronę internetową. Ja Ci bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.